To jest największe tego typu osiedle studenckie w Polsce. Jest tutaj do dyspozycji studentów siedem tysięcy miejsc, to jest bardzo dużo, natomiast wszystkie te miejsca są co do ostatniego zajęte. Z roku na rok właściwie obserwujemy coraz większe zainteresowanie i chęć zakwaterowania tutaj właśnie na terenie miasteczka.
Obalamy mit, że w ostatnich latach młodzież woli wynajmować mieszkania na wolnym rynku w Krakowie, żeby mieć większą swobodę albo większy luksus.
Zdecydowanie obalamy ten mit, zresztą widzimy to też po tym ogromnym zainteresowaniu chęcią zakwaterowania tutaj na terenie miasteczka. Ono od wielu lat rośnie systematycznie.
W jakich warunkach mieszkają tutaj studenci?
To są warunki bardzo dobre, pokoje są świetnie wyposażone w ten oczywiście podstawowy sprzęt, który każdemu jest potrzebny, ale też w taki mały osobny aneks kuchenny, oprócz takiego jednego wspólnego, który jest dostępny na korytarzu. Oprócz tego w, w pokojach do dyspozycji studentów są łazienki. No i nie wspominając już chociażby o osobnych suszarniach i, i pralniach, czy osobnych salach tutaj w każdym z akademików.
To jest miasteczko A G H, ale mieszkają tutaj studenci właściwie wszystkich uczelni, a na pewno Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Owszem, na terenie miasteczka studenckiego mieszkają także studenci innych uczelni. Zresztą miasteczko ma podpisane umowy z wszystkimi uczelniami tutaj krakowskimi naszymi.
Czy w związku z tym, że jest tak ogromne zainteresowanie i jest głód mieszkań, miejsc na miasteczku, uczelnia nie myśli o tym, żeby budować nowe akademiki?
Póki co ta infrastruktura, którą tutaj dysponujemy, czyli te siedem tysięcy miejsc, a przypomnę, że to największe tego typu osiedle, chyba będzie musiało starczyć naszym studentom i wszystkim zainteresowanym. Póki co nie przewidujemy rozszerzania tej naszej bazy noclegowej.
Jest taka opinia, właściwie przekonanie, że niektórzy studenci to dopiero po drugim, trzecim roku poznają tak naprawdę Kraków, bo pierwsze lata spędzają tylko tutaj, no i oczywiście na uczelniach.
Wcale mnie to nie dziwi, szczególnie, że tutaj teren miasteczka studenckiego A G H to nie tylko miejsce do spania, ale właściwie pełna infrastruktura, której potrzebują na co dzień. I zaplecze sportowe, i zaplecze klubowe, których mamy tutaj pięć, w tym chociażby największy klub studio, do tego jakieś miejsca, gdzie mogą na co dzień zjeść, no i oczywiście bliskość uczelni. Więc ta legenda miejska trochę o tym, że dopiero po kolejnych latach studiów odkrywają, że mamy Kraków, wcale by mnie nie dziwiła, bo właściwie wszystkie potrzeby, które mają, mogą być tutaj spełnione na miejscu.